Turniej jest rozgrywany od, od piątku. W zasadzie wszystko odbywa się bardzo fajnie, i przy, znaczy mówię, bez żadnych przeciwwskazań. Rozgrywane są mecze dwudziestorozdaniowe, y, które są specjalnie przygotowane przez komputer i przez maszyny, które rozdają, można powiedzieć, kart do, do pudełek brydżowych.
Widzimy, jest tutaj zasłona, która powoduje, że się nie widzi partnera i też raczej nie słyszy, więc potrzebne są karteczki, które będą służyły jako licytacja. Natomiast licytacja służy do tego, żeby pokazać, co się ma w karcie i ustalić poprawną wysokość kontraktu i poprawne atuty.
Przy poważnych turniejach y, mamy, można powiedzieć, pewne elementy, żeby był wynik sportowy bardziej sprawiedliwy, żeby nie było przekazywania sobie, można powiedzieć, jakichś nielegalnych informacji, typu podrapię się w lewe ucho, to znaczy, że mam dobre piki. Podrapię się w prawe ucho, znaczy, że mam dobre kiery. Żeby tego uniknąć, istnieją właśnie te przesłony, które uniemożliwiają kontakt, kontakt wzrokowy między jednym a drugim partnerem.
Dzisiaj pierwszy mecz rewelacyjnie. Czekamy, mam nadzieję, że po lunchu będzie dobrze. I jesteśmy liderem aktualnie.
W tej chwili zajmujemy pierwsze miejsce w kategorii do dwudziestu pięciu lat, drugie w kategorii do dziewiętnastu lat i trzecie wśród dziewcząt. Czyli mamy szansę na trzy medale, na to bardzo liczymy.
Do tej pory wydaje mi się, że najtrudniejszym rywalem byli Holendrzy, którzy zagrali dosyć dobry mecz, bo na razie im nie idzie, ale na nas się trochę sprężyli. To są obrońcy tytułu, zdobywcy mistrza świata sprzed roku.
Mamy tutaj cel główny zdobyć medale. I Polska jest, jest obrońcą tytułów Mistrza Europy w kategorii do dwudziestu lat i w kategorii dziewcząt.
Na początku brydż był tak naprawdę rozrywką po szkole czasem. Uwielbiam rywalizację. W innych sportach też jestem dosyć dobry, ale jednak to już wymaga poświęcenia całego życia, żeby móc uprawiać ten sport. A w brydża można grać i łączyć to z, powiedzmy, z edukacją, chociaż już na zawodowym poziomie jest to praktycznie niemożliwe.
Mam nadzieję, że można powiedzieć, kondycja i forma naszych zawodników będzie taka, że na koniec będziemy się cieszyli z trzech medali.
Jest to okazja, żeby spotkać się towarzysko, yy, porozmawiać, a przy okazji nic nie robić poza na przykład, bo teraz jest taka, taka modna rozrywka, żeby nic nie robić, tylko pić, a tutaj można jeszcze coś do tego dorzucić.